Siemaneczko, z tej strony znowu ja, TheElmo, ale już wcześniej, przed sekundą właśnie nagrywałem odcinek, tylko że musiałem go wyłączyć, bo przez przypadek pokazałem moje pasy, czego nie chciałem, ale no dobra. No i tak, teraz serwer jest calutki zresetowany. Są nowe działki 20 na 20, ale jeszcze tego nie zrobili i zdążyłem sobie szczytować, że to tak powiem, te działeczki, tą moją działkę fajną. Nawet tego koksa. No to tak, no to jak wam powiedziałem, to oni to wszystko zresetowali, w ogóle już nie mam ekwipunku żadnego. Znaczy, ekwipunek mam, tak, ekwipunek mam. Tylko że nie zresetowali skrzynki kresu i w ogóle. I te niby działki zresetowali. Ale ich tak naprawdę nie zresetowali, bo ja je szczytowałem. Nie wiem jakim cudem, no ale jakoś się da, no. No ale dobra. To lepsza nasza. Znaczy moja, bo wy tu nie gracie. Ale dobra, dajmy na to, że lepsza nasza. Tak. I no dziwne, bo teraz jak więcej razy walnę, to tak jakby mniejszy damage jadę. Czemu on dopiero teraz tego... I wszyscy dopiero na koniec jedzą tego koksa. Powinni go brać wtedy, kiedy zostaną im dwa serduszka, czy coś w tym stylu. To jak widzę, klepią diamentowego. Ja im w tym pomogę z miłą chęcią. Ale nie, mnie zostawcie! Mnie zostawcie! Niestety, ale mnie zabili. Fail. A dobra, no co tam, może to jeszcze tam zostało? Któż wie, któż wie. Możliwe, możliwe. No ale dobra. Nie, jednak nie zostało, niestety. Trochę tak kijowo. Głupio, głupio. Ała. Kleszcz. Ty, Mona Lisa. No nie, no wyjdź. Jest, dobra. Teraz? Dobra, mogę. Nie! Może mi się uda jeszcze raz?
Moje koksy, moje wszystko, no. Moje diamenty. Koksy. DP, TD. No nie. Sąsiedzi, poratuj. Poratuj koksem. Noż kurde, no poratuj mnie koksem. No nie, no już nie szczytuję. No już nie mam. Sorry, chwilkę przerwy. No dobra, już jestem po tej małej krótkiej przerwie, musiałem coś zrobić. No i dobra, no jeszcze tam dałem przy okazji... Jeszcze tam dałem przy okazji to... Te drewno, otóż. No i teraz będę musiał podwójnie zapłacić. No dobra, troszeczkę tam hajsu, trochę hajsu jeszcze mam. No, kupuj się, kupuj się. Odgapię od sąsiada. Kiedyś jeszcze we wcześniejszej wersji, jak dobrze pamiętam, było takie coś, że było, jakby to powiedzieć, i tutaj są te małe. Może bym znalazł akurat tą moją.
To twoja?
Nie zaszkodzi tak troszeczkę poszukać. No kurde, no. Ale serio szkoda, że... Jest, znowu to zcheatowałem. To teraz już biorę te koksy. Koksy biorę. Koksy i wszystkie biorę też diaksy. To. Takie w najlepszym stanie. To biorę. Dobra. To zaklęte ogień, bo to może się przydać naprawdę. Nie, to akurat odrzut jest niezbyt takie przydatne, szczerze powiedziawszy. O, tu jest to moja ochrona czwórka. Tu mam dużo diaksów. O, ten łuk, tak, to jest ta moc. To, nie, tego akurat nie chcę, to przed chwilą wywaliłem. Dobra, to chcę, to chcę, to chcę. Dobra, już więcej miejsca nie mam.
O, to. Zamień to na to. O, i drewno, dobra. Ale czemu to mi teraz cheatuje to? A ja pójdę na spawn? Ale już wiem co najmniej, jak to dobrze cheatować, więc dla tych wszystkich, którzy grają na tym. O, no i widzicie, już jestem na tej mojej dużej. To... Ale mam niezłą kminę. Naprawdę niezłą kminę mam. Dobra, to jest tak. Nie mam craftinga, niestety. Dam to za bewsztyk. Crafting, dobra. To tak, jak się robiło płotki? Płotki się chyba tak robiło. O, tak się robiło płotki. Dobra. No i odgapię to od sąsiada po prostu. I no, że tutaj zrobię tak. Raz, dwa. Że będę to potrzebował. Dobra, zrobię już tą jedną skrzynkę, żeby co najmniej trochę tego ekwipunku tak tam skryć. I mogę iść dalej, no. Dobra, teraz zrobię więcej tego wszystkiego. Dobra, o, ale to mało robi. Ale dobrze, że udało mi się to jakoś cheatować, bym to musiał adminowi powiedzieć. Albo nie, bo to na moją korzyść idzie, więc...
Brawo.
Dobra, raz, dwa. To jeszcze sobie tutaj zrobię. Albo nie, dobra. Jeszcze tutaj to muszę skryć. Ciekawe, czy sąsiadowi mogę otwierać skrzynki, bo jak dodali to nowe, to jakieś bugi by mogły być. Nie, jednak nie. Ale tak trochę szkoda. Ale dobra. O, to sobie jeszcze tutaj skryję te koksy, te diamenty. Dobra, buciki sobie mogę już wywalić. Dobra. Jeszcze sobie tutaj muszę tak szczytować. O kurde, jeszcze mi się przy okazji zrobiło takie coś. A nie, ja przecież miałem... No. Ja niekiedy jak coś zrobię, to... Dobra, 8. To jest strasznie mało, 8. Nie, no źle postawiłem. No to dobra, to żeby was tak nie zanudzać, to ja na chwilkę wstrzymam nagrywanie. Chociaż no już tak, nawet tam już trochę chyba minęło i mam mało czasu, więc ja już kończę ten odcinek, że następny wyjdzie raczej za chwilkę, go będę robił, więc szybko wyjdzie ten nowy odcinek. Więc dobra, na razie żegna się z wami TheElmo, narka.